Kochani, witajcie w serii Stories Challenge. Ogólnie to ja zaczęłam nagrywać ten początek, ale jakby już nagrywałam tą kamerką i niestety to się usunęło i ogólnie historyjka była taka, że właśnie Róża się postarała o dziecko z... Czekajcie. <laughs> Jak on był? Z tym Olgierdem. I teraz ma Marcinka. I w ogóle dorosła Celina. Teraz wygląda tak. I jeszcze <coughs> dorosła Justyna. I wygląda tak. I no. I tyle się zadziało na początku filmu, tylko tego po prostu no, nie nagrało. Jakby nagrywałam to, ale nie nagrało, no. <laughs> Więc tak. I tyle. Wzięły sobie jedzenie. Dobra, ten typ już sobie idzie. Tutaj niech ona se zje. I pójdzie do pracy. Gdzie ona jest już spóźniona godzinę, <laughs> więc trochę słabo. Dobra, Róża właśnie idzie do pracy, więc świetnie. Jest spóźniona prawie 2 godziny, więc dzieciaków wyślemy do żłobka oczywiście. Wyślij do żłobka. Wszyscy poszli. I teraz tutaj oczywiście. Ojeju, przecież trzeba to do lodówki wziąć. Bo to się by zepsuło to żarcie. Dobrze, Olaf ma piąteczkę. Celinka ma szósteczkę, jej, możemy ją podrosnąć. To świetnie. Niech mama przyjdzie z pracy i po prostu jej zrobi torcik. Dla naszej Celinki. Po prostu świetnie, że już będzie nastolatką. Super. Oni cały czas w żłobku, bo dzieciaki nie mogą zostać. Ale Olaf ma piątkę, więc też świetnie. Gratulacje wam. Nie wiem, pooglądajcie sobie telewizję. Oglądaj telewizję i oglądaj telewizję. Co ten talerz tu robi? W ogóle nie wiem. Ej, no weź ten talerz. Ja nie mogę go wziąć. Tam. Dobra, mama przyniosła 115 simoleonów. Trochę mało zarabia, naprawdę.
A ma takie levele super. Nie wiem, może jak będzie miała to robienie na super bardzo.
Się przykryjesz.
Więc
Chodź, przykryj się.
czemu te dzieciaki płaczą?
Przykryj! Chodź!
Po prostu nie mogę.
Miau, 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 miau.
Ty potrzebujesz zabawy, to czekaj. Mam jakieś zabawki. Ej, w ogóle nie mam zabawek dla tych dzieciaków. A w ogóle przyszedł ojciec chyba Celinki.
Bo mam
A ona robi właśnie ciasto.
To są moje przyjaciele.
Dla Celinki musimy kupić zabaweczki. Nie wiem co. Kupimy jakiś kotek. Jakiś to, nie wiem. Po prostu jakieś zabawki.
To są moje przyjaciele.
Żeby mogły się pobawić te dzieciaki. Baw się. Baw. Nie, nie schowaj do wyposażenia, tylko baw się.
A może
I ty też się baw.
mogę pójść
A dobra, ty się bawisz. Dobra, i ty też możesz się bawić? Baw się. Dobra, bawcie się. Dobra, niech nasza Róża teraz doda świeczki urodzinowe.
A nie mam miejsca, żeby podzielić się swoimi przyjaciółami.
Tak. Czy to przeszłaś przez ścianę? W ogóle nie wiem. Ale dodaj świeczki urodzinowe i świętujemy urodziny Celinki. Więc dmuchnij świeczki.
Ja nie mam nikogo.
Dobra. Niech nasza Celinka zdmuchnie świeczki! 100 lat dla niej. Ui. Wszystkiego najlepszego, Celinka. Jesteś śmiała, jesteś żarłok. Spoko. To damy ci takie, nie wiem, jedzenie kuchnia.
Kupimy drewniany domek.
Ej, ładna z niej kobieta.
O, mamy.
Spoko.
Patrz, jaki ładny.
Ej, pięknie wyglądasz. Dobra, zjedz se ten ciasto.
Ma łóżko z drewna, ale musimy jakoś iść, nie?
Co?
Trochę dzisiaj jest zimno.
Ej, co to ma być? Ojciec się kłóci z córką? To jest chyba jej ojciec, prawda?
Mamy tu.
Rozgniewany jest, chlasnął ją napojem w buzię. Ale niemiło. Nie wierzę, kochani, znowu ktoś ukradł kołyskę. Po prostu nie wierzę, co tu się dzieje. Zawsze nie ma kołyski.
Jak ktoś tu przyjdzie, wybuchnie bomba.
Nie wiem, kto ją kradnie, ale trzeba to pilnować. A po prostu teraz mamy dużo, dużo dzieciaków. I czekajcie.
Żeby go tylko ogłuszyć.
To nie jest dla niej łóżko dla tych młodszych, więc oni... Czekajcie, to jedna osoba nie ma łóżka.
To musimy zamknąć.
Ej, właśnie tak sobie zdałam sprawę, że jedna osoba nie ma łóżka. No, nie ma, no.
Ej! Ej!
Więc tutaj jej damy łóżko.
Kim ty jesteś?
To jest za dużo tych łóżek, ale no. Bo tak to tylko tutaj śpią dwie osoby, no więc no.
Ale zostawmy to na razie, bo to pewnie się przyda, jak oni dorosną. Zmienimy trochę wygląd naszej tej...
A, no właśnie.
A to co? Nie, nie chcemy tego. Tylko nie chcemy takiego czajka do spania.
Drugiego zabić.
Ej, to jest fajne, taka chustka. Ej, ja myślę, żeby ich tą chustkę taką zostawić. To ładnie w tym wygląda. Ej, na co dzień tak też by mogła chodzić w takiej chustce. Ej, nie mogę tego kliknąć, jakby to miała, ale nie ma.
Już stara, ale nie my mamy.
Nie wiem, coś się zbagowało. Dobra, ale trzeba jej trochę wygląd zmienić. To jest spoko, ale zmienimy jej trochę.
No weź.
Tak wygląda nasza piękna Celinka. Myślę, że bardzo ładnie. Tak, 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 tak i tak. Ładnie. W ogóle włosy ma super, więc jej nic nie zmieniam. Dzisiaj Justynka ma urodziny, więc super. Zaraz ją tutaj postarzymy. To jest Diana. Diana i Justynka są takie podobne, że dosłownie... Da się ją tak postarzyć? Bo nie chce mi się tak. Torta piec. Dobra, to chyba nie da się. Dobra, to ugotujesz torta. Dobra, wydajemy na tą lodówkę. Torta. Zrób. Za małej. <laughs> Dobra, Róża zrobiła właśnie torta dla naszej Justynki. Dodaj świeczki. Aha, jeszcze nie stoi na stole. Tak prosto, więc tak, teraz stoi. A. Dobra, nie oglądaj go. Chodź. Daj tutaj świeczki, no. Świeczki dodaj. No, dodałaś, to teraz weź naszą Justynkę. Pomoc ze świeczkami, mama niech ci pomoże. Weź ją. No naprawdę, one są takie podobne. Justyna i Diana, dosłownie. One są strasznie podobne. Dobra, idź pod nią.
Aha, bo ona korzysta teraz z nocnika. Aha, okej. To trochę sobie poczekasz. Dobra, Róża właśnie idzie po tą... No, po Justynkę. I Justynka będzie słuchać świeczki. Jakoś wspaniała oczywiście, bo nasza Róża gotuje tylko wspaniałe potrawy. A więc tak. Justynka, jak będziesz wyglądać? Jaka będziesz? Będziesz głupek. Nie no, świetnie. Damy ci taką <coughs> umysłowe. Może będziesz małym geniuszem. Nawet, że jesteś głupek. Ej, ładna z ciebie dziewucha. Ładnie wyglądasz, Justynka. Nie no, pięknie. Dobra, zrobisz pracę domową. Nie no, ładna dziewucha. Nie no, Justynka jest strasznie piękna. W ogóle <coughs> ta fryzura bardzo do niej pasuje i te ogrodniczki. Ja jej zostawię te ogrodniczki, ale zobaczymy, co ona ma za stroje tam. No, pokaż mi, jak ty wyglądasz. Nie no, tak na galowo chcesz się ubrać. Ty jesteś piękna babka. Nie wiem, to ładnie ci pasuje. Albo taka sukieneczka. Tylko różowa chyba. Tak bardziej. Taka niebieska, ej, ona ci fajnie pasuje. Tak sportowo, jakby cię ubrać, to zaraz się zastanowię. Może takie ogrodniczki też? Nie, tak na luzacko cię ubierzemy. Taką bluzeczkę fajną. Takie <coughs> spodenki, więc spoko. <coughs> Dobra. Piżamkę to nie wiem, to. I żeby fajnie było do tego, to może takie różowe spodenki. Ty... Nie lubię, jak oni zawsze tą tam. Ona... Dobra. Na taką imprezkę ja myślę, żeby się tak fajnie wystroić. Ale niestety nie mamy dużo pomysłów. Ale ta fajna jest z kwiatkami. Ale wtedy jakieś trampki fajne. O. Do kąpania się możesz wziąć jakiś strój kąpielowy fajny. A ten jest bardzo fajny. <coughs> Ta sukienka jest spoko na takie ciepłe dni. Ja myślę, żeby ją zostawić. <coughs> No, w tym niestety jakby nie mam za dużego wyboru. Ale możemy coś tu dodać. Jaką, nie wiem, takie...
Nie wiem, gwiazdeczki. No, mogę zmienić ci to na przykład. Żeś miała takie, o, kwiatuszki. Nie wiem. Nie wiem, tak kolorystycznie to może tak. Nie wiem. Dobra, jest gites. Te buty teraz trochę nie pasują. Dobra, jest spoko. Cała rodzinka śpi. Ogólnie. Nie pytajcie, czemu ona śpi na ziemi. Tak po prostu wyszło, że ona zasnęła, że nikt jej nie przeniósł jej po prostu. Uff, naprawisz to wtedy. Już nie marnować hajsu. Dobra, ale nie musiałaś teraz wstawać i... Dobra, ale idź sobie naprawić, jak chcesz. Przynajmniej umiejętność wzrośnie. And super. Ogólnie nasza róża już jest w trymestrze trzecim, więc za niedługo pewnie będzie poród. Więc no. Ona teraz sobie tutaj ogląda, bo ma straszną zabawę, jest strasznie spięta. Po prostu nie mogę na to pozwolić, żeby ona była spięta. Dobra, i później się wykąpiesz. Ja ją zostaw. Ona nic nie potrzebuje. Nasza róża właśnie idzie robić teraz zdjęcie nasz... Ale śmieszne zdjęcie! Nie, no po prostu nie mogę. Nie no, zrób jej zdjęcie, ale to jak ona gdzieś tu wyjdzie, na przykład tu, niech podejdzie, a nie... No, ale ty nie idź spać. Trzeba zrobić zdjęcie swojej córki. No, szybko zrób jej zdjęcie. No jak przez ścianę chcesz przełazić? Nie, po prostu nie mogę z nią. No, zrób jej zdjęcie, ale normalnie. Tu podejdź. I zrób jej zdjęcie, no. Ech. No. Gdzie ona teraz lezie? Justyna, ale ty też stój w miejscu. No. Trochę ciekawe miejsce wybrałaś, bo koło drzwi, ale okej. Nie wiem, zrobię ci takie fajne zdjęcie. Dobra, jest gites. Dobra. Weź to zdjęcie, powiesimy naszą piękną ścianę. Piękna ściana.
Jak ja lubię tych nastolatków, bo oni wtedy mogą uczyć tych młodszych. I teraz uczy Celina naszego Anastazego mówić. Więc tak. No ale wszystko dobrze mu idzie. A tak to kiedy ma urodziny? Do czwartku, w czwartek. Nie wiem, może się wyrobimy i mu wszystko zrobimy. Ale nie wiem, wątpię. Zaczął się poród. Dobra, niech ona urodzi. Znowu potrzebujemy naszej tej... Dobra, może zostawię to, jak to będzie tak. Urodzi dziecko. A teraz robi śniadanie i później idzie uspać go. Dobra. Dobra. Idź. Idź urodzić to dziecko. Zostaw teraz te małe dzieci. Idź urodź dziecko. Róża rodzi. To będzie 13. dziecko.
Ja nie chcę, żebyś ty...
Co to będzie? Co to będzie?
Ja się zejdź ze mnie! Ja tego nie chcę!
To chłopiec. Nazwiemy go...
Mogę posprzątać tu. Adek.
Marek. Nie, Marek 13. Jak zwykle płaczę. Pięknie. Spoko. Róża właśnie poszła do pracy, dzieciaki poszły do żłobka, a czemu one tu są? Kiedy do żłobka wysłałam? A ja nie wiem. Nie wiem, co się stanęło, ale okej. A i jakby ich nie mogę ruszyć, więc... Jakby są w żłobku. Więc tak. A jedną to wzięli do żłobka. A to serio. Zniknęła. A ich zostawili.
Adi, idź, Emila, idźcie na dwór. Idźcie na dwór, a ty, Natalia, chodź się uczymy biologii. Chodź się uczymy tej biologii, to matmę ci wytłumaczę.
Dobra, zostaw mnie.
Chodź, matmę ci wytłumaczę, daj zadania z matmy. Chodź, siadaj.
Nie, nie, nie.
Siadaj, sprzątam
Nigdzie nic nie będę się uczyć.
Chodź tutaj stół posprzątam, chodź.
Tu nie.
Tak. Sprzątam stół, będziesz robiła ze mną lekcję, chodź.
Nie, ja mam dość lekcji.
Sprzątam. Idźcie na dwór, bo zaraz na plecy.
Ja mam Ja no nie mogę, zacięło mi się. Nie zacinaj się. Ja teraz nie wiem, co zrobić. Dosłownie nawet gry nie mogę wyłączyć. To się nie zapisało i pewnie znowu... To się nic nie zapisało. Pewnie. Więc no. Dosłownie nic nie mogę zrobić. Nawet gry wyłączyć. Po prostu się nie da. Wyłączyć komputer. Ale to się w ogóle nie zapisze. Ten poród się w ogóle nie zapisze, więc... Dupa.
Przydałoby się, kurwa, żeby nam
Dobra, jeszcze się zapisał się hej Róża. Pragnę ci powiedzieć, że Muszuła i ja spotykamy się szaleje za nią. Okej. Dobra. <laughs> Justyna ma pewnie czwórę. W tym opisie. Celina ma piątkę, więc spoko. Olaf ma piątkę, więc super. Teraz trzeba rachunki zapłacić zaraz. Więc tak. No. Mam nadzieję, że szybko będą mieć te szósteczki. Ej, Róża dostała awans, dostała 400 ileś simoleonów. W końcu, a nie po 115. A i teraz będzie Róża otrzyma również. Nie wiem, może będzie teraz będzie miała zmianę w pracy. Dobra. Spoko. Ale niestety musiała zapłacić rachunki, które i tak są bardzo dużo kosztują. Więc... Dobra, jesteś zmęczona, kobito. Ty masz łóżko. Tu masz.
Idź spać. Nie wiem, ty zrób lekcję. Spięci to spięci, mam to gdzieś. Musicie odrobić lekcję. Później z... A, to musisz do łazienki. Ale to może za chwilkę zrobisz tę lekcję. A ty może pierwsze napraw to. O, bo ona musi zdobyć umiejętność trzecią i tą jest majsterkowanie, więc no. Dobra, kochani, to już będzie koniec tego odcinka.
Już nawet mieszkania nie zamieniam. Wiecie dlaczego? Bo nie chcę mieszkać, kurwa, naprawdę mieszkami.
Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli odcinek wam się podobał.
Nie zamierzam sobie budować większego mieszkania, bo mnie wróci.
I do następnego odcinka. Pa!